Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszy dzień świąt. Mam nadzieję, że wszyscy już są najedzeni i gotowi do oglądania oczywiście w wolnym czasie. Nie ograniczajcie tego czasu dla rodziny, tylko moje filmy możecie sobie oglądać w wolnym czasie oczywiście. <clears throat> Witam serdecznie kolegę Kosmiczne Ciacho właśnie. No powiem wam, jest jedyną ósemką u nich. I tak szczerze, mam jechać na trójkę. Tak szczerze, tym MGS-em może nam napsuć krwi i to naprawdę. Może nam napsuć krwi. MGS ma chyba pocisk co 5 sekund jakoś. Bije po 400, po 500. No na ósemkę niby jakoś to szału nie robi, ale wyjedź na gościa i dostań <clears throat> 4 buły w przeciągu 20 sekund. No to tak troszeczkę średnio bym powiedział. Niemiło. <clears throat> Tyle mogę powiedzieć. Kolega się mnie pyta, czemu ja nie w hypach. Ja nigdy nie byłem w hypach. Jak do tej pory. <laughs> O, aha, bo to jest armata T14. Aha. To już wiem, czemu się nie mogę wbić. A jestem szóstką, nie? No to szóstką się wbić w armatę i czemu... Nie, nie mierzy do mnie. No szóstką się wbić w armatę to tak trochę... Tak trochę średnio bym powiedział, tak średnio. Armatę... O, przebiłem ją. Zabiłem, przebiłem. Fart. Szczęście. No, czuję się, powiem wam, taki doceniony przez tą grę. <laughs> A tak nasuwa mi się pewien temat, który miałem powiedzieć, który miałem <clears throat> poruszyć. Pewna osoba, mianowicie mój kuzyn, którego serdecznie pozdrawiam i dziękuję mu za to, zauważył, że mam źle zatytułowane filmy w domyślnych ustawieniach przesyłania. Bo każdy nowy film, który wchodził, wychodził z błędem w tytule. Oczywiście wszystko już naprawiłem. Błąd w tytule był taki, że kiedyś, jakoś miesiąc temu, zmieniałem tagi, po prostu dopisywałem, niektóre usuwałem tagi do filmów. Że kto wpisze daną frazę, to też pokazują mu się filmy. Tak, normalnie jak wpiszecie w wyszukiwarce, to powinny wam się wyświetlać filmy z takimi oto tagami. Oprócz rzeczywiście tytułu, bo tytuł też jest jak najbardziej ważny.
Tytuł też jest jak najbardziej ważny. <clears throat> Najważniejszy, mógłbym wręcz powiedzieć. I wracając do tematu. Miałem napisane Amoret Warfare zamiast Armored Warfare. I co to zmieniało? No to zmieniało, że osoba, która wpisywała Armored Warfare, no to ja byłem gdzieś tam pomijany, byłem bardziej wyszukiwany po tagach niż po samym tytule, jeśli chodzi o grę. Więc to mogło jakoś tam <clears throat> przyczynić się do tego, że mam dość słabą oglądalność, jeśli chodzi o Armored Warfare. Przynajmniej jeśli chodzi o takie odcinki pojedyncze, tego typu jak teraz. No, zmieniłem już to wszystko, oczywiście. W domyślnych ustawieniach przesłania też już zmieniłem. Także wszystko powinno hulać, powinno być ok. Ale do tego czasu, jak widać, <clears throat> mogło to mieć jakiś tam wpływ na to, że no właśnie nie miałem. Miałem małą wyświetlacz, przepraszam wszystkich, nie mogę się wysłowić. Miałem małą oglądalność właśnie pojedynczych odcinków z Armored Warfare. W ogóle arta we mnie sypie. Nikt mi nie chce pomóc. Z tego co widzę. Ja ich oleję. Ich tutaj oleję. Najbardziej. Tak wiedziałem, że już jestem martwy. Zajechałem na plecy. A tutaj nikt z naszych czołgów, nikt, totalnie nikt się nie ruszył na dwójeczkę. No, trochę przykre. Pojechałem tam sam. No ale cóż, tak bywa. Tak bywa. No i wracając jeszcze raz do tematu, to miało jakiś zapewne wpływ, może większy, może mniejszy. Naprawiłem już wszystko, więc mam nadzieję, że teraz oglądalność lekko skoczy wyżej, jeśli chodzi o pojedyncze odcinki Armored Warfare. Takie normalne, regularne odcinki. Może bardzo regularnymi to bym ich nie nazwał, ale chyba nie są jakoś rzadko. Kiedyś miałem ostatnio przestój przecież. Po prawie miesiąc, jeśli chodzi o nasze kochane AW. No ale teraz już League of Legends nie ma i przez najbliższy okres zapewne nie będzie. Usunąłem tą grę, odinstalowałem ją i nie chcę z nią mieć jak na razie nic do czynienia. A to jest związane tylko z tym, tylko z community. Nie ogólnie polskim, tylko ogólnie z community w tej grze.
Ludzie po prostu są tak, nie wiem, czy nie, może nie, że nieodpowiedzialni, ale po prostu społeczność nie nadaje się do tego, żeby można w tą grę normalnie grać. Tak moim zdaniem. Ostatnią grę akurat wygraliśmy, ale już to mnie tak dobiło z przekonaniem, że na tą grę nie ma co liczyć. Jeśli chodzi o normalną grę, normalnie granie w tą grę, normalną rozgrywkę, bez żadnych pojazdów od społeczności, bez żadnych problemów, bez wyzywania, to nie ma praktycznie prawa tak wyglądać rozgrywka. Przez właśnie społeczność. Jak się poprawi społeczność, albo jak zatęsknię za tą grą, to na pewno wrócę, ale na razie mi się nie wydaje, żebym miał wrócić do tej gry. Zobaczymy za jakiś czas. Nie obiecuję, że nie wrócę, nie obiecuję, że wrócę. No i tyle. Przejdźmy do rozgrywki. Się troszeczkę nagadałem. W ogóle kolejny raz mogę wam życzyć serdecznie wesołych i rodzinnych świąt. Tak to mam w zwyczaju po kilka razy mówić. Ale przynajmniej nie zapomnijcie. <laughs> Przynajmniej będzie powiedziane, że ten oto człowiek pożyczył wszystkim wesołych świąt. Nie dość, że leciała we mnie rakieta, to jeszcze leciała arta. A. Oj, ludzie, ludzie. Chyba to przegramy. Tak mi się przynajmniej wydaje. No Leopard 2V to jest... No to jest bardzo zły nie jest, ale jakoś tak... Co mogę powiedzieć o tym Leopardzie? W ogóle BMP-3 sobie stoi w miejscu. No, strzela z rakiet. No ten Leopard jest taki, powiedzmy, trochę wolny, trochę zbyt papierowy. Jeśli mam wymieniać jego wady, to jest zbyt papierowy. Naprawdę jakakolwiek szóstka, tą dolną płytę tutaj, wszystko wchodzi. Wszyściutko. Niby nie powinno, a jeśli nie wchodzi, to tutaj wchodzi wszystko. Naprawdę, wszyściutko. No i to jest największy minus tego czołgu. Ponadto to działo, ile ma penetracji? Około 200, no, 334. No to na pewno 334. No to bardzo źle nie jest, ale zawsze mogło być lepiej. Znaczy, jeśli chodzi o penetrację, to nie mam się do czego przyczepić, ale to przeładowanie 7,5 sekundy na szóstkach, no to zawsze może być lepiej. Ja wiem, że załoga, ja wiem, że to wszystko można spaść trochę z tym przeładowaniem. No ale 7,5 sekundy na stokowym czołgu?
Ciut za dużo mi się wydaje. By było tak 6,5 sekundy, to by było naprawdę fajnie. <clears throat> Można było coś pomyśleć o tym czołgu. Jako o dobrym kandydacie. Oczywiście na... <laughs> Nie zdążyliśmy przejąć, super. Jako o dobrym kandydacie na szóste tiery. No, nie wyszło. Leopard tutaj dostał w plecy za 800. Ja też dostałem w plecy. O, no nieźle. Kosmiczne ciacho. Wgryzł się mi w dupkę. W ogóle tutaj nie widać, prawie w ogóle nie widać, żeby jakieś strzały weszły w mój pojazd. Mam nadzieję, że że kiedyś zrobię coś tego, że będzie widać strzały. Bo tutaj nic nie widać. Naprawdę nic nie widać, totalnie. Żebym dostał jakiekolwiek strzały. Nie wiem, o co chodzi. No po gąsienicach to się nie dziwię, ale tutaj no to też trzeba zwrócić uwagę. To są takie małe, drobne szczegóły, które niby nie są jakoś bardzo... Nie są jakoś bardzo na minus, jeśli chodzi o naszą grę. <clears throat> Ale takie małe dodatki to myślę, że mogą jak najbardziej wspomóc tą grę i dodać tego kopyta. Ale myślę, że... A, nie dorwałem go. Myślę, że po balansie 2.0 ta gra ruszy z kopytem. Taką mam cichą nadzieję. Że jak zapewne wiecie, reklama ma ruszyć. W ogóle mam plecy. Reklama ma ruszyć. Armored Warfare po balansie 2.0. Kolega dostał oczywiście. Jeszcze mnie wyjaśnił. No to jest BMP-3M ZM. A to jest w ogóle ktoś z wilków. Kto to jest? Z wilków u nich? A Krog. Aha. Bo jak się tutaj najedzie, to nie widać. Nie, teraz widać. Ja nie wiem, jakiś ślepy jestem chyba. <laughs> Naprawdę.
O, tak miało być. No przegramy to na pewno to przegramy. Mamy przewagę, oni mają przewagę 400 punktów. To co można? To można zrobić w takiej sytuacji. Dwa dobre, trzy dobre naloty. Może dałoby się to odrobić, ale jakoś wątpię. Wątpię w naszą drużynę. No szkoda, szkoda, no. Co tu dużo jeszcze powiedzieć. Jakieś drobne lagi mam tutaj. Postaram się jeszcze nagrać rzeczywiście jeden odcinek. Nie mówiłem tego, ale postaram się nagrać jeszcze jeden odcinek. Tak, kontrolnie. Jakby czasem ktoś nie miał co oglądać, to u mnie na kanale będziecie mieli, bo z tego co widziałem, to tam Spichris nic nie wrzucał. Na Bzikersa nie patrzyłem, więc się nie wypowiadam, ale no, jeśli ktoś nie ma co oglądać, to serdecznie zapraszam do mnie na kanał. Może się pojawić nowa gra. Pierwotnie ta gra miała już być na moim kanale z miesiąc temu, mianowicie Counter-Strike Global Offensive, w który czasami sobie lubię zagrać. Nie tak jakoś dla jakiegoś trofeum, czy coś w tym stylu, czy jakiegoś trofeum, ale tak sobie na chillku zagrać, po nubsku sobie postrzelać czasami lubię. Także no, jeśli się pojawi, to serdecznie zapraszam. Może nie dzisiaj się pojawi, może jutro, zobaczymy, jak to sobie zaplanuję. Przegraliśmy, no trochę zrobiłem. Jak patrząc na moją drużynę, to zapewne nie... O, w pierwszej dziesiątce jestem. <laughs> 12 czołgów w pierwszej dziesiątce. No powiedzmy, kto u nich zrobił? No, kosmiczne ciacho wyjaśnił wraz z Krogiem. No to wiadomo, no. Ale kortiery to praktycznie mieli szansę to jakoś wynieść na zwycięstwo. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Oczywiście zapraszam wszystkich na mój fanpage facebook.com/asugo oraz na armoredwarfareblog.pl i oczywiście na koniec na awgamestone.pl. No i będziemy się żegnali, także widzimy się później. Pa pa!